Dobra.
Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na tym kanale i dzisiaj mam dla Was recenzję książki.
Tak, bo przeczytałam kilka, więc dlatego jest
Książki.
chwila
<laughs> Ciszy.
Ciszy. Perswazje. Jane Austen. Zapraszamy.
Jaką książkę będziemy dziś recenzować?
Perswazję Jane Austen, której nie mam fizycznie, ponieważ przesłuchałam ją w audiobooku.
O czym opowiada książka?
Ta książka opowiada o rodzinie angielskiej, w której umarła matka i ojciec musiał zająć się córkami. Pomaga im też taka przyjaciółka ich matki. Specjalnie dlatego w ogóle przeprowadziła się bliżej nich, żeby im pomagać. No i są tam właśnie takie te główne bohaterki, no to oczywiście te córki i ich partnerzy lub też jacyś zalotnicy. Główną bohaterką jest Anna.
Czy książka Ci się podobała?
Książka mi się bardzo podobała. Ja bardzo lubię styl pisania Jane Austen, czyli właśnie ten taki zabawny. Te postaci są takie przepełnione takim dystansem. Widać, że ona pisząc je, pisze je z dużym dystansem do nich, do ich wad i tak dalej.
Zmieniłabyś coś w tej książce? W historii albo...
Nie, bardzo mi się podobała.
Czy lubiłaś bohaterów?
Tak, polubiłam bohaterów. Polubiłam tego chłopaka Anny. Samą Annę częściowo polubiłam, no a częściowo jednak nie, bo widać było, że jest osobą bardzo mało samodzielną i o ile uległa wcześniej tytułowym perswazjom i właśnie nie zgodziła się na jego zaręczyny, odrzuciła jego zaręczyny, to później Przestała być taka uległa w stosunku do otoczenia, ale była uległa w stosunku do niego i wszystko, co robiła, co myślała, co mówiła, robiła tak, żeby on o niej myślał dobrze i dlatego jej trochę nie lubiłam. Tego chłopaka właśnie lubiłam. Właśnie Lady Russell też wydawała mi się całkiem fajna, chociaż faktycznie była dość zaborcza w stosunku do Anny i chciała kierować jej życiem. Ale właśnie zdobyła mój szacunek tym, że starała się dziewczynkom zastąpić matkę.
Jak oceniasz tą książkę od 0 do 10?
Oceniam ją na 9, ponieważ naprawdę bardzo mi się podobała. Na pewno miała jakieś tam wady, ale bardzo mi się podobała.
Czy książka dobrze się kończy?
Jeśli słyszycie motor, to sorry, ale mam niewyizolowane drzwi, więc nie jestem w stanie nic na to poradzić. Ta książka kończy się dobrze. I w sumie kończy się dobrze dla wielu bohaterów, bo tam wszyscy mieli jakieś swoje, może nawet nie problemy, ale jakieś tam takie sytuacje niepewności i tak dalej. To wszystko skończyło się dobrze w sumie dla wszystkich.
Dla głównej bohaterki też, czy?
Tak.
A więc kończymy ten odcinek. No i to chyba tyle.
To tyle od nas. Zapraszamy do kolejnych i poprzednich filmików. Cześć!